Ostatnie lata dla dzieci i młodzieży szkolnej były trudne. Najpierw w dwa tysiące dziewiętnastym roku był strajk nauczycieli, potem uczniowie uczyli się w domach z powodu pandemii, a w Ukrainie wybuchła wojna. To wszystko spowodowało duże zmiany w szkolnictwie. W ocenie władz pilskiej oświaty zakończony dziś rok szkolny był spokojniejszy.
Ten rok był w miarę spokojny, można powiedzieć, szczególnie na tle tych pozostałych. Zajęcia odbywały się już, że tak powiem, w trybie stacjonarnym, nie było jakichś wielkich niespodzianek. Uchodźcy z Ukrainy już się przyzwyczaili, my do nich, oni do nas, więc wydaje się, że ten rok był całkiem spokojny i przyzwoity.
Rok szkolny w Pile zakończyła rekordowa liczba uczniów klas ósmych, bo ponad tysiąc.
Półtora rocznika, który kiedyś w, w czasach, kiedy była ta reforma nakazująca czy umożliwiająca chodzenie sześciolatkom do szkoły, spowodowało, że taki ten nietypowy rocznik, to jest naprawdę bardzo dużo dzieci.
Teraz przed dziećmi czas ładowania akumulatorów. A jakie są plany wakacyjne najmłodszych?
Wyjazd do Sarbinowa.
Wyjeżdżam na Mazury, w góry dużo razy, do Włoch.
Nad morze z rodzicami i z moją siostrą.
Będę wychodził na dwór, przychodził na szkołę i będę sobie grał.
Do zagranicy z rodzicami.
Na początku pojadę na obóz. Pewnie jak wrócę z obozu, to będę jeździł często nad jezioro, się kąpać i będę grał też dużo w kosza.
Jak zwykle czas wakacji to okres modernizacji szkół i przedszkoli. Między innymi przy szkole podstawowej numer pięć powstanie plac zabaw dla przedszkolaków, natomiast w przedszkolu numer trzy wymieniona zostanie instalacja elektryczna.